Hej, hej, witam na moim kanale. Dzisiaj zgodnie z zapowiedziami kolejny odcinek nowości kosmetycznych. Obiecałam Wam bowiem w poprzednim odcinku, że w lipcu postaram się robić je raz w tygodniu i zobaczymy po prostu, dokąd nas to zaprowadzi, czy jest to fajne, czy nie. Pomyślałam sobie, że niedziela może być fajnym dniem na coś takiego. Być może Wy macie czas obejrzeć, ja w sobotę zawsze będę miała czas to nagrać, także na razie będzie to niedziela. Jeżeli macie inne pomysły, to zapraszam do dzielenia się w komentarzach. U mnie jest już dosyć późny wieczór w sobotę, <laughs> pół do dziesiątej, także wybaczcie mój makijaż i to, jak wyglądam. Dzień był dosyć intensywny i bardzo gorący, ale nie przedłużam, przesiadam się na bok i zaczynamy. I tak jak zawsze zachęcam Was oczywiście do dzielenia się Waszymi opiniami na temat produktów, o których będziemy mówić na dole w komentarzach. Ja natomiast podzielę się z Wami, co przykuło moją uwagę w dobry bądź niedobry sposób. Natomiast pamiętajcie, że nie ma tutaj dobrych i złych odpowiedzi. Każdy lubi to, co lubi. Jeżeli chodzi o to, skąd biorę te informacje, jest to zawsze Instagram, kilka tak naprawdę tych samych profili. Zostawię oczywiście linki do nich w opisie. Staram się też tak edytować zdjęcia, żeby było widać ich nazwę tego profilu na zdjęciu, także mam nadzieję, że wszyscy są zadowoleni. Kolejność zupełnie przypadkowa, na to też nie patrzymy. I zaczniemy może od nowości od Too Faced, ponieważ dzisiaj się ukazała informacja, że wydają dwie nowe palety, tylko nie widzę, czy... Nie, to jest karton, prawda? Szczerze mówiąc, nie jestem z Too Faced jakoś zaznajomiona. Totalnie nie wiem, o co chodzi. Mam wrażenie, że oni co chwilę coś wypuszczają. Pop-Tarts za to kojarzę. Koszmarna słodycz. Piekielnie słodka. Tego się nie da jeść. Próbowałam kiedyś podczas wyjazdu do Stanów, tak jako właśnie ciekawostka, ale no nie. Jeżeli próbowaliście, dajcie mi znać. Może ktoś z Was to lubi, ja totalnie nie. W każdym razie mamy jedną paletę różową, drugą brązową. Ta brązowa jest bardzo ładna. Bardzo przypomina mi paletę Sigmy Ambiance, którą zamówiłam. Jednak się, słuchajcie, poddałam i zamówiłam. Mieli promocję minus 40%, plus później dostałam jeszcze SMS-em taką sekretną ofertę i kod na minus 50, także no już w tym momencie nie mogłam się powstrzymać. Także na moim kanale się na pewno pojawi. Zrobię chyba w ogóle taki haul z tego zamówienia Sigmy, bo żeby dobić do darmowej wysyłki, musiałam trochę jednak zamówić. Ale nie o tym. Ta brązowa paleta jest bardzo ładna, absolutnie nic wyjątkowego, nic, czego byśmy nie mieli, ale jeżeli ktoś szuka właśnie takiej małej, nudziakowej palety i lubi formułę Too Faced, to widzę, czemu byłby ktoś tym zainteresowany. Ta druga paletka bardziej różowa, nie w moim stylu. Tutaj również mamy Dużo nudziaków i po prostu kilka różowych cieni. Ja nie szczególnie lubię łączyć róż z brązem, raczej wolę go łączyć z czerwienią. Tutaj jest taka głęboka czerwień, także duży plus dla Too Faced za to, ale totalnie żadna z tych palet mnie nie interesuje na tyle, żeby się za nią obejrzeć drugi raz. Pewnie po tym filmie w ogóle zapomnę, <laughs> że zostały wypuszczone. Dalej mamy informację, że kolekcja Chanel, o której mówiłam chyba nie w poprzednim, ale jeszcze dwa odcinki wcześniej, czyli ta właśnie w pastelowych kolorach, która ma w swojej ofercie akcesoria, lusterka, pędzle, etui na pędzle i chyba pilniczek, to ta kolekcja jest już dostępna. Jeżeli jesteście zainteresowani, to można już ją kupić. Coś, co mnie natomiast zaciekawiło do czasu, to był nowy rozświetlacz od Laura Mercier. Jest to rozświetlacz w płynie w trzech kolorach. Bardzo mi się ten różowy podoba, chociaż ten nudziakowy pierwszy też jest niczego sobie. Minus duży to oczywiście opakowanie. Ja już mówiłam na swoim kanale wiele razy, że ja nie lubię tego opakowania typu tubka z gąbeczką na końcu i czy to jest Charlotte, czy to jest Elf, czy to jest Tarte, czy teraz w końcu Laura Mercier. Nie zmienia to mojego zdania, ja po prostu nie lubię tej formy opakowania. Natomiast jeżeli chodzi o produkt jako taki, wzbudził moje zainteresowanie. Myślę, że gdyby to było jakiekolwiek inne opakowanie, moje zainteresowanie poszłoby krok dalej i przynajmniej poszukałabym tego w swojej Sephorze. Natomiast na ten moment nie. Mamy też nową kolekcję od Rare Beauty. Wydaje kilka produktów, między innymi kredki do brwi. Jestem dziwnie pewna, że mieli już kredki do brwi. Nawet wydaje mi się, że były ostatnio w promocji u mnie w Sephorze. Także tutaj trochę jestem zaskoczona, nie wiem dlaczego, czy to są nowe, czy to są inne, ulepszone. W każdym razie kredki do brwi. Mamy też kilka odcieni cieni w sticku. I to mnie trochę zainteresowało, bo ja przyznam, że nie mam dużego doświadczenia, jeżeli chodzi o cienie takie w sticku. Mam tak naprawdę tylko dwa od Laura Mercier, które też są dosyć nowe w mojej kolekcji, więc używałam ich, ale nie powiedziałabym, że moje doświadczenie jest jakieś duże w tej materii. I to są chyba jedyne takie cienie w sztyfcie, jakie kojarzę. Mam w płynie, mam klasyczne prasowane, natomiast w sztyfcie no nie kojarzę. Rare Beauty jest zazwyczaj bardzo przystępne cenowo, także ja też lubię testować produkty Rare Beauty. Wiele produktów tej marki sprawdza mi się i chętnie je Wam polecam. Także jestem tym zainteresowana i kredką do brwi, i tym stickiem. Jeżeli dobrze widzę, jest 6 kolorów tego sticka i no coś by tutaj się wybrało. Na pewno ten najjaśniejszy bardzo mi się podoba, taki różowawy lekko. Następny jest bardziej złoty, też ładny. W sumie wszystkie mi się podobają.
Ale jestem bardzo ciekawa. Bardzo jestem ciekawa. Myślę, że to jest coś, co mogłabym spróbować. Widzę, że one kosztują 22 dolary amerykańskie, więc no moje to będzie, nie wiem, 25? Coś takiego. Chętnie spróbuję. Dajcie mi znać, czy jesteście też tym zainteresowani. Zazwyczaj do cieni w sticku byłam nastawiona dosyć negatywnie, natomiast po spróbowaniu tych od Lory widzę, że to jest naprawdę cement, ale w tym dobrym tego słowa znaczeniu. Mam wrażenie, że nawet w te cieplejsze dni lepiej się trzyma niż klasyczne cienie. Dobrze, idę dalej. Dajcie mi znać, co ty myślicie. Kolejna część tej kolekcji to jest duo róż i błyszczyk. Błyszczyk w nowym odcieniu, limitowanym, natomiast róż to jest kolor Happy, który ja akurat posiadam, więc to mnie nie interesuje. Ale widzę, że też wydają trzy kredki do oczu w najbardziej klasycznych kolorach, czyli czarny, brązowy i taki burgundowy. Żadnego z tych kolorów nie potrzebuję więcej w mojej kolekcji. Tutaj jestem zabezpieczona przez Natashę Denonę. Wszystkie te trzy kolory mam właśnie z Nataszy, także no nie potrzebuję kolejnej. Jakby były jakieś inne kolory, takie bardziej fun, to chętnie, ale myślę, że w przyszłości rozszerzą tą ofertę i może wtedy ich spróbuję. Idźmy dalej. Dalej mamy kolekcję od Isamaya. Nie wiem, czy mówiłam o tej marce na swoim kanale, chyba nie. Ja mam jedną paletę tej marki, właśnie Industrial, no teraz wychodzi 1.0, ponieważ wydała właśnie paletę Industrial 2.0. Kolorystycznie jest to podobnie jak w poprzedniej palecie, miszmasz trochę. Jeżeli dobrze kojarzę, nie ma tutaj żadnych matowych cieni, także no nie jest to paleta dla każdego. Ja ze swojej palety jestem tak średnio zadowolona, także nie planuję kupować tej. Natomiast mówię, jeżeli Wy lubicie Isamaya albo lubicie próbować czegoś nowego, to jest na pewno marka, na którą warto spojrzeć, jeżeli chodzi o takie nowości, ale no mnie to nie zachwyca. Ona jest też dosyć problematyczna, może problematyczna to jest złe słowo, kontrowersyjna. Jej poprzednia kolekcja to były szminki w kształcie, wygooglujcie sobie, i wydaje mi się, że to nie jest marka dla mnie. Po prostu ja nie potrzebuję tego shock factor, jakbyśmy powiedzieli, po tej stronie oceanu. Ja po prostu chciałabym jakieś fajne, dobrej jakości i w ładnym opakowaniu produkty. Tego typu opakowania raczej nie są w moim typie. O, to jest kolekcja, o której chciałam z Wami porozmawiać. To jest kolekcja od Glamlite i jest ona poświęcona kreskówce Rick and Morty. Dajcie mi znać, czy kojarzycie tą kreskówkę. Ja ją kojarzę, ale nie wydaje mi się, żebym ją oglądała. Tak nawet jeden odcinek, ponieważ nie wiem, o co w niej chodzi. Kojarzę tylko te postaci tak z internetu. Być może coś mnie omija. Nie wiem. W każdym razie ta kolekcja położyła mnie totalnie na łopatki. Myślałam o niej kilka dni i I zamówiłam kilka rzeczy z tej kolekcji. Po prostu nie wiem, ta kolorystyka to jest i neon, i kolor, i rainbow palette w jednym. Moją uwagę od razu przykuwają te rzędy zielony i niebieski. No to jest coś pięknego. Ja zazwyczaj nie reaguję tak żywo na tęczowe palety i tą paletę też nie do końca nazwałabym tęczową, ale generalnie duże palety, które mają w sobie dużo koloru. Tutaj wydawało mi się, że jestem usatysfakcjonowana z moimi paletami od Blend Bunny, plus w drodze jest też moja paleta od Cosmic Brushes, ta taka właśnie pastelowo-letnia, przepiękna, także zdecydowanie nie czułam potrzeby, że szukam jakiejś palety kolejnej dużej kolorowej, ale ta, tak jak mówię, rozłożyła mnie na łopatki. Coś jest w niej wyjątkowego. Jeżeli to będzie jakość taka jak w Scooby-Doo, to będzie chyba najlepszy mój zakup tego miesiąca. Poza tą paletą zamówiłam też trio rozświetlaczy, głównie dlatego, że są to rozświetlacze kolorowe, ale na bardzo jasnej bazie. Ja mam w swojej kolekcji kilka rozświetlaczy właśnie takich kolorowych, które tą bazę mają taką, no widać je po prostu na policzku. A że czasem lubię sobie nałożyć coś takiego bardziej kolorowego na policzek, to pomyślałam, że to może być dla mnie. I trzecia rzecz, jaką zamówiłam z tej kolekcji, to ten setting spray, który wygląda, jakby był w kolbie Erlenmeyera. Tego jeszcze nie mówiłam na swoim kanale i może w przypadku jakiegoś Q&A czy coś więcej Wam o tym powiem, ale kiedyś chciałam być naukowcem i działałam całkiem sporo, żeby to osiągnąć. Także swój czas spędziłam w laboratorium i ta kolba wywołała u mnie taki potok wspomnień, że nawet jeżeli to formuła będzie beznadziejna i to, co jest w środku, na nic mi się nie przyda, to samo to opakowanie dużo mi zrobi. Także te trzy rzeczy zamówiłam. Przez chwilę rozważałam zamówienie całej kolekcji, ponieważ w jej skład wchodzą raptem jeszcze produkty do ust, takie dwa dua, błyszczyk i kredka. Natomiast obejrzałam kilka recenzji właśnie tej kolekcji na YouTubie i zobaczyłam, że na każdym te produkty do ust wyglądają koszmarnie. Ja po prostu nie chciałam ryzykować, że też tak będzie. Kolory mnie nie porwały i tak jak mówię, nie podobało mi się to na nikim, kto to swatchował na sobie, także wybrałam tylko te trzy rzeczy. Dajcie mi znać, co wy myślicie o tej kolekcji, co w ogóle myślicie o Glamlight, o Rick and Morty, czy oglądacie, czy wiecie, o co chodzi. Ja będę starała się nadrobić zaległości, bo jednak no, bardzo mnie przyciągnął ten temat, także być może coś w tej kreskówce też jest. A idąc dalej, mamy perfumy od Kayali i wspominałam o tym w poprzednim odcinku, ponieważ był taki sneak peek właśnie, że pojawią się nowe perfumy i chyba nawet mówiłam, że wygląda mi to, że będzie coś ślubnego, ale nie wiedziałam, że pojawią się aż dwa, chyba dla niej i dla niego, albo coś takiego. Jest to edycja limitowana, ja nie mam zwyczaju kupować perfum takich limitowanych. Wydaje mi się też dziwne, żeby Kayali szło w coś limitowanego, także zobaczymy, czy to się utrzyma, czy nie, ale Nie wiem, cieszę się, że zgadłam. Jeden z tych zapachów ma w Top Notes Sparkling Champagne. Ciekawa jestem bardzo, jak to pachnie. Razem z Blackcurrant i White Freesia to może być coś fajnego. Natomiast druga jest już z piżmem, Cedarwood, Sandalwood, także no to chyba bardziej taki męski, wiecie, jak wiecie, o co chodzi. Dużo ludzi nosi zapachy, które są takie cięższe, także nic złego w tym nie ma. Natomiast mnie by bardziej interesował ten zapach z szampanem. Zobaczę, czy będzie gdzieś dostępny do powąchania, może w Sephorze i jeżeli tak, to na pewno powącham, ale tak w ciemno już nie kupuję perfum. Już się kilka razy nacięłam i to nie dla mnie. Dalej mamy kolekcję od Westman Atelier i tutaj również, podobnie jak Laura, mamy rozświetlacz w płynie, z tym, że tutaj opakowanie, widzicie, już jest lepsze, ponieważ jest takie wyciskane i widzę, że w opisie mówią, że to jest w sumie coś podobnego jak te kropelki rozświetlające od Gucci, czyli niekoniecznie taki rozświetlacz, rozświetlacz, tylko coś, co możemy położyć też pod podkład. Jest to bardzo interesujące, zwłaszcza ten kolor Cool Oyster Pink, czyli ten różowawy, wygląda bardzo ładnie. To jest ten pierwszy z góry. Natomiast jeżeli chodzi o Westman, tutaj jest kilka innych produktów, które chciałabym spróbować najpierw, zanim pójdę w coś takiego jak kropelki rozświetlające. Chociażby właśnie ich bronzer, którego również wydali nowy kolor, akurat ciemniejszy niż ten, który był, ale ten oryginalny, który dotychczas był jedynym kolorem bronzera, jest tak przepiękny, taki, to jest dosłownie masło. Także to jest, myślę, następna rzecz, którą chciałabym kupić, plus jest jeszcze taki rozświetlacz w formie pudrowej, pudrowo-kremowej. No i oczywiście chciałabym spróbować jakiegoś podkładu, także ten kropelki rozjaśniające jak najbardziej mi się podobają, ale muszą poczekać w kolejce. Następny rozświetlacz, jaki widzę, to jest rozświetlacz od Bare Minerals. O nich chyba w ogóle nie słyszę. Nie wiem, czy Wy coś o nich słyszycie, czy jest bardziej popularny w Polsce. Bardzo ładne te rozświetlacze są, nie mogę powiedzieć, że jest inaczej. Natomiast dla mnie jest to pas, głównie dlatego, że ja po prostu nie znam Bare Minerals, nie mam od nich żadnego produktu i nie kojarzę, żebym kiedykolwiek miała. Przynajmniej nie kojarzę. <laughs> Także nie widzę sensu po prostu łapać jeden produkt z jakiejś nowej dla mnie marki, zwłaszcza że nie jest to jakaś innowacja, czy coś, czego świat kosmetyczny wcześniej nie widział, ale mogę popodziwiać i pooglądać obrazki w internecie, bo naprawdę bardzo ładne te rozświetlacze są. Jest też mały sneak peek od Diora z kolekcji jesiennej. Są tutaj dwie palety, róż oraz dwa lakiery do paznokci. I muszę przyznać, że rzeczywiście wygląda to całkiem jesiennie, całkiem fajnie.
Róż ma piękny kolor. Nie wiem, czy to telefon mi tak pokazuje, czy taki będzie naprawdę, ale ma trochę terakoty w sobie. Bardzo interesujący. Palety również mi się podobają. Ta bardziej nudziakowa, ta jaśniejsza jest przepiękna, myślę, na co dzień. Druga rzeczywiście taka jesienna, już ciemniejsza. Nie wiem, czy nie za ciemna. Te dwa brązy, jeden w rogu, drugi na środku, wydają się dosyć podobne. Ja cienie Dior bardzo lubię, zwłaszcza właśnie te piąteczki Quinty, ale boję się spróbować tej nowej formuły. Kiedy usłyszałam, że reformułują cienie, to przyznam, że kupiłam jeszcze chyba dwie paletki, nad którymi się kiedyś tam zastanawiałam, ale ciągle odkładałam to w czasie, bo co innego, co innego. Także mam w tej chwili zestaw palet Diora, które uwielbiam, ale w tej starej formule. Także ta nowa mnie korci, ale troszeczkę się boję, bo opinie w internecie są raczej na nie. Może nie tyle, że jest zła formuła, ale nie jest lepsza. A ja bardzo lubię tą, która kiedyś była, także nie wiem, tutaj jest nie wiem. Dobrze, i tyle z Trendmood, bo widzę, że tutaj już się pokazuje Cosmic Brushes, o których mówiliśmy w poprzednim odcinku i które już wspomniałam, że kupiłam. O, nie wspomniałam jeszcze o Viseart. W poprzednim odcinku gdzieś mi to uciekło. Natomiast wydali trzy nowe quady, bardzo letnie, bardzo takie rześkie, bym powiedziała. Jeden miętowy, jeden różowy, drugi taki brzoskwiniowy. Wszystkie trzy są śliczne. Ta miętka zwłaszcza mnie tutaj intryguje, ale quadów od Viseart już nie będę kupować, ponieważ zazwyczaj po nie nie sięgam. Nawet jestem na etapie, w którym myślę, żeby wyciągnąć te cienie, bo je bardzo łatwo się wyciąga i wszystkie quady włożyć do jednej palety, tak żeby po prostu po nią sięgać, bo nie wiem, taki quad od Viseart jest po prostu dla mnie jakby niewystarczający, żeby zrobić makijaż. Nic mu nie brakuje, są i maty, i błyski, ale zawsze brakuje mi tego czegoś, bądź dodatkowego cienia, także no kto wie, myślę, że zrobię z nich jedną paletę, natomiast jeżeli chodzi o te, raczej spasuję, ale przyznaję, że są bardzo ładne. Viseart w ogóle ma piękną jakość, to jest też solidna firma taka naprawdę, na której się jeszcze nie zawiodłam. Kolejna indie, która wypuściła przepiękne palety i to są palety, na które rzeczywiście no, zatrzymałam się scrollując przez Instagram, także to już dużo mówi. I są to palety od Gloss Gods. Ja Gloss Gods nie próbowałam jeszcze, nie mam pojęcia, jaka jest ich jakość. Tyle co słyszałam, że jest dobra, ale oni też są gdzieś z Europy, nie z UK. Dajcie mi znać, jeżeli ich próbowaliście. Pierwsza paletka niebieska.
Bardzo w moim stylu. Jest absolutnie przepiękna. Druga również mi się podoba i druga ma już w sobie maty. Wydaje mi się, że ta pierwsza matów nie ma. Przynajmniej tak, nie wiem, co ten czarny tam robi, szczerze mówiąc. Być może jest to jedyny mat. Natomiast druga, ta Lavender Skies, już bardziej wygląda na taką kompletną paletę posiadającą i maty, i cienie błyszczące. Bardzo podoba mi się to połączenie fioletu z niebieskim, z żółtym. Coś pięknego. Natomiast jako że tej marki nie znam i jakoś nieszczególnie w tym momencie potrzebuję poznać kolejną, to spasuje, ale coś naprawdę pięknego. Marka natomiast, którą bardzo lubię i która wydała właśnie nową paletę, to Blend Bunny Cosmetics. Nowa paleta nazywa się Sugar and Grunge i rzeczywiście jest to bardzo taka cukierkowo-grunge'owa paleta, inspirowana latami 90. I przyznam, że tutaj zawiodłam się, to jest złe określenie, natomiast nie do końca tak sobie wyobrażałam tą paletę. Właścicielka Blend Bunny pokazywała nam okładkę, pokazywała grafiki, inspiracje i w głowie miałam troszeczkę co innego. Na pewno nie miałam tam tej zieleni i turkusu, który jest w tej palecie. To mi tak troszeczkę tutaj zgrzyta, przyznaję. Róż tak, szarości tak, jak najbardziej. Prędzej widziałabym tam więcej czerwieni, natomiast jakoś zwłaszcza ten zielony w rogu, taki bardzo żywy, sprawia, że po prostu coś mi się tutaj nie klei. I wydaje mi się, że będzie to pierwsza paleta Blend Bunny, którą, nie pierwsza, druga, Primal jeszcze pominęłam. Więc wydaje mi się, że będzie to druga paleta od Blend Bunny, którą pominę, przynajmniej na razie. Blend Bunny bardzo często robi promocje, takie flash sales. Warto obserwować ich na Instagramie, jeżeli chcecie od nich zamówić, ponieważ robi takie właśnie wyprzedaże minus 20-25% przez na przykład 24 godziny. Także tutaj zawsze polecam po prostu obserwować i czekać na odpowiedni moment. No nie zachwyciła mnie ta paleta. Mówię to naprawdę z bólem, bo uwielbiam tą markę i jestem przekonana, że jakość jest fantastyczna. No ale wydaje mi się, że to nie jest paleta dla mnie. Przynajmniej nie na ten moment. Być może obejrzę trochę recenzji, zobaczę te cienie w akcji i może wtedy zmienię zdanie. Na razie jest to pas. Następna paleta to jest paleta od Shroud Cosmetics i Shroud, oni mają taką zdolność do tworzenia takich historii kolorystycznych, które w punkt trafiają w mój gust. Mam dwie ich palety, obie są we współpracy z Batty Bean. Kolejna bardzo mi się podobała, ale co wtedy się działo? Coś się wtedy działo w moim życiu osobistym, że po prostu no, nie kupowałam aż tyle. I jako że się szybko wyprzedali, no to już potem gdzieś mi ta paleta przepadła, nie ścigałam jej szczególnie. No i wydaję następną. Jak się ona nazywa? Peaches and Dreams.
No jest piękna, no. Jest bardzo właśnie taka letnia, orzeźwiająca, kolorowa, wesoła. No to jest po prostu radość w palecie. Tutaj walczę z sobą, żeby tego nie zamówić. Gdyby nie to, że zamówiłam już Glamlite, zamówiłam Cosmic Brushes, Sigmę i to chyba wszystko. Tak myślę. W każdym razie, gdybym nie miała tyle zamówień w tej chwili, to pewnie tą bym zamówiła. Natomiast muszę gdzieś postawić granicę, bo inaczej, słuchajcie, to pójdę z torbami, słuchajcie, także lepiej nie. Kolejna rzecz to Guerlain. Mówiliśmy już o kolekcji jesiennej od Guerlain, o tym, że bardzo nam się podoba, zarówno palety, jak i szminki. Także nowa informacja to taka, że kolekcja ukazała się już na ich stronie internetowej, jest dostępna do zakupu i ja bardzo wielką chrapkę miałam na tą kolekcję, nie będę ukrywać. Natomiast dowiedziałam się, że formuła cieni w tych kładach to nie jest ta wypiekana, którą tak wszyscy kochamy, także no z przykrością, ale muszę jednak spasować tą kolekcję. Z tego, co widziałam, to po prostu nie jest ta formuła, której oczekiwałam i wydaje mi się, że za tą cenę to ja oczekuję tej właśnie najlepszej formuły Guerlain. Także tutaj będzie niestety pas. Bardzo podoba mi się za to kolekcja od Little Cosmetics. Wydali bowiem 6 cieni pojedynczych metalicznych oraz 6 cieni takich multichromowych. Można kupić je pojedynczo albo jako bundle. I jest tutaj zarówno set samych metalików, albo set samych multichromów, bądź wszystko razem w palecie takiej od Little. I ja przyznam, że jestem bardzo blisko, żeby kupić te metaliki. Multichromy aż tak mnie tutaj nie interesują. Wydaje mi się, że na ten moment jestem zadowolona z tych multichromów, które mam w swojej kolekcji i tak na co dzień raczej częściej używam metalików i to właśnie metalików pragnę we wszystkich kolorach, jakie są. Natomiast te są takimi klasycznymi kolorami metali. Tak naprawdę to jest coś, co bardzo mi się podoba. Wszystkie te kolory widzę w użytku na swoich oczach. Na profilu Little oraz na ich stronie internetowej można zobaczyć takie filmiki, powiedzmy, swatchy, gdzie ktoś rusza ręką i ma swatch właśnie danego cienia na ręku i dostaję ślinotoku, kiedy na to patrzę. Dlatego bardzo poważnie zastanawiam się, czy nie kupić sobie tych 6 cieni pojedynczych z kolekcji metalicznej, ale znowu, <laughs> jako że mam już trochę zamówień, które do mnie idą, nie chcę też przesadzać. Miałam nadzieję, że lipiec będzie dla mnie trochę wolniejszy, jeżeli chodzi o zakupy. Mam i tak dużo pomysłów na filmy, dużo rzeczy, które przygotowuję dla Was i niekoniecznie potrzebuję nowe produkty, żeby tworzyć dla Was jakieś treści, także no nie wiem. Z jednej strony bardzo mi się podobają, chciałam też więcej wypróbować Little, a te cienie wydają mi się naprawdę interesujące i to są na pewno kolory, które będę nosić na co dzień. Także już nie jakieś szaleństwa, Tylko nawet właśnie jakbym chciała użyć je z matami, kolorowymi matami, czy to od Cosmic Brushes, czy od Glamlite, czyli tych palet, które zamówiłam, to wydaje mi się, że właśnie taki jasny, mocno metaliczny cień mógłby wyglądać ładnie. Co myślicie? Tak patrzę, że czegoś nie pominęłam, ale wydaje mi się, że to wszystko, jeżeli chodzi o nowości. Jeszcze teraz będą ogłoszenia parafialne. Pierwsza rzecz to taka, że Nomad Cosmetics dał znać, że w okolicy połowy lipca będzie wyprzedaż na ich stronie, także jeżeli interesuje Was jakakolwiek z ich palet, to polecam wstrzymać się do połowy lipca i zobaczymy w ogóle, co to jest za wyprzedaż, bo wcale nie wiemy, czy będzie warta tego, żeby coś zamawiać. Plus w ogóle jest teraz bardzo dużo wyprzedaży. Z takich, które myślę, że mogą Was zainteresować, to na pewno wyprzedaż na stronie Charlotte Tilbury. Ma bardzo dużo fajnych zestawów przygotowanych i są to albo zestawy cieni, albo na przykład podkład, ten mój ulubiony Beautiful Skin podkład, bronzer w kremie i chyba puder. W każdym razie ma takie zestawy po 3 produkty. Są też szminki, są kłady, wszystko i bardzo wiele tych zestawów jest przecenionych aż o 40%, także polecam tam zajrzeć, jeżeli na coś polowaliście. Jest też 20% na stronie Saie, Friends and Family Summer Sale, na stronie Viseart też jest 50%, nie na wszystko z tego co widziałam, ale kilka palet na pewno było. Na stronie Sigmy dalej trwa wyprzedaż, także jeżeli coś stamtąd potrzebujecie, to polecam. A także Singe Beauty, czyli marka Anielki tutaj od nas z YouTube'a, mają 20% z okazji 4th of July i 3 i 4 lipca będzie promocja 20% off. Ja póki co jestem zadowolona z tego zestawu, który kupiłam. Ma jeden, tak mówię, jakby było ich więcej. Jestem zadowolona z pędzli od Angie. Nie powiedziałabym, że są to pędzle, bez których sobie życia nie wyobrażam, ani że zastępują teraz moją Sonię G. Nic takiego. Natomiast są to bardzo fajne kształty, bardzo przyjazne małym oczom oraz opadającym powiekom, ponieważ są dosyć małe. Także jeżeli chcecie, to będzie 20% 2, nie, 3 i 4 lipca. I zapewne pojawi się tej wyprzedaży teraz więcej, no bo 4 lipca to jest ważna data dla Amerykanów, także na wszystkich tych amerykańskich stronach bardzo możliwe, że będą wyprzedaże. O, jeszcze na stronie Pat McGrath jest wyprzedaż, to zapomniałam o tym. Także jeżeli coś Was interesuje, to teraz może być dobry moment, ale to wszystko tak informacyjnie. Wiem, że wiele z Was poluje na coś konkretnego, także może akurat teraz się uda. A na dzisiaj, słuchajcie, to wszystko. Ja się serdecznie z Wami żegnam. Lecę zmontować ten film, żebyście mieli go na niedzielę. A kolejny raz widzimy się we wtorek, ponieważ o 17 wrzucam Declutter Part 3 i będą to cienie indie, które wyrzucam ze swojej kolekcji z wielkim bólem. Także jeżeli chcecie zobaczyć moją wewnętrzną walkę, to zapraszam we wtorek o 17. A tym razem naprawdę już się żegnam. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Pa, pa!